Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, kolejny raz rozważam tę Ewangelię, bardzo piękną Ewangelię o nierozerwalności małżeństwa, o tym, że Bóg nas bardzo kocha, chce, żebyśmy byli szczęśliwi, chce, żebyśmy nie byli samotni. Ustanowił małżeństwo jako sakrament, jako dar Pana Boga dla człowieka i człowiek wzajemnie w tym sakramencie siebie ofiarowuje, daje poprzez właśnie ofiarowanie nie tylko ciała, ale też i duszy, i całej swojej osoby. Jakby daje w ręce tej osoby, którą kocha i wierzy tej osobie, zawierza. Jest to pewnego rodzaju zawierzenie, uczenie się, czym jest miłość. Żeby odpowiedzieć na miłość Boga, czasem trzeba nauczyć się tej miłości bezinteresownej do drugiego człowieka, bo trudno jest kochać Boga, którego się nie widzi, jeżeli się nie kocha człowieka, którego się widzi. Dlatego też niedobrze jest, jeżeli człowiek jest samotny, jest sam. Dlatego Pan Bóg też powołał do istnienia Kościół, bo są osoby, które nie mogą zawrzeć związku małżeńskiego, są osoby, które same wybierają taki stan, żeby nie być w małżeństwie, ale chcą być całkowicie oddani w ręce Pana Boga, na jedyną własność, sercem niepodzielonym, kochać Boga. Ale też właśnie Kościół jest miejscem, gdzie Pan Bóg zostawił sakramenty, zostawił też narzędzia do tego, abyśmy byli chronieni, też uzdrawiani, uwalniani. Toczymy walkę. Pewnego rodzaju walka toczy się w naszym sercu, walka o życie wieczne toczy się z mocami ciemności, jak to mówił święty Paweł, napisał, że na wyżynach niebieskich walczymy z duchowymi pierwiastkami zła. I te pierwiastki zła gdzieś też i w naszym życiu się odzywają. Dlatego też bardzo potrzebujemy wsparcia z wysoka, taką pomocą. Właśnie szczególnie Najświętsza Maryja Panna, nasi aniołowie stróżowie, też Archanioł Michał, Gabriel i Rafał też są posyłani po to, żeby nas wspierać w tej walce. Ale też ważne jest, żeby pamiętać, że nie walczymy z ludźmi, walczymy o ludzi, bo toczy się walka o duszę świata, o duszę tych ludzi, ponieważ trzeba pamiętać, że również jest w jakiś sposób, jak to pisał papież Pius X, wprowadzone do Kościoła pewnego rodzaju zaburzenie i wrogowie Kościoła wprowadzili swoich, można by powiedzieć, takich współczesnych Judaszy, którzy chcą od wewnątrz niszczyć ten Kościół. Dlatego ważne jest, żeby się modlić za nas duchownych, ale też za wszystkich, Szczególnie za tych, którzy się gdzieś pogubili, bo to jest tak, że ci, jak to mówiła Bella Dodd, ta, która była odpowiedzialna za wprowadzanie do Kościoła katolickiego w Stanach Zjednoczonych kleryków, którzy będą później księżmi, nawet biskupami czy kardynałami, którzy ich zadaniem było nie to, żeby pisać jakieś sprawozdania, czy jakieś przeprowadzać akcje agitacyjne na rzecz komunizmu, ale zadaniem było po prostu wprowadzanie zamętu, a nawet zgorszenia. Najczęściej byli to homoseksualiści, którzy, ich zadaniem było się wspierać wzajemnie, osiągać jak najwyższe stanowiska, a potem, jeżeli pojawiły się skandale, żeby to całe odium szło na cały Kościół, a nie na nich. I w związku z tym widzimy, jak bardzo dzisiaj Kościół jest doświadczany, również nie tylko przez tych, którzy zostali wprowadzeni, ale przez tych, którzy przez nich zostali jakby zarażeni. Niewiarą można zarażać, można zarażać też z jakimiś czynami nieskromnymi, można gorszyć innych, można uwieść. Więc tutaj też ważne jest, żeby modlić się o takie oczyszczenie. Bracia i siostry, módlmy się wzajemnie za siebie, módlmy się też za Kościół na świecie, tu w Polsce również, w tym trudnym czasie, kiedy też są różnego rodzaju podziały, próbuje się wprowadzić pewien terror czy lęk, jeden drugiego wzajemnie się obawia. Zamiast wspierać, to jest pewnego rodzaju lęk, że ktoś kogoś zaatakuje. Dzisiaj potrzeba nam takiej jedności zbudowanej na prawdzie, zbudowanej na pokoju serca, na zawierzeniu. Jeżeli jest jakieś zło, zło trzeba naprawić. Jeżeli jest dobro, to trzeba tego dobra bronić. Nie można wszystkiego wrzucać do pudełka z napisem zło i trzeba to ukarać. Tylko dlatego, że jest tylko oskarżenie. Dzisiaj potrzebujemy też takiego rozpoznawania, czyli potrzeba na nowo powrócić do hierarchii wartości. Wartości tego, co jest prawdziwe, rozróżniać od tego, co jest fałszywe, co jest piękne, a co jest brzydkie, dobre, a co jest złe, żeby w tym wszystkim się nie pogubić. Jeżeli zatracimy możliwość rozpoznawania tego, co jest prawdziwe, piękne czy dobre, staniemy się niewolnikami. Staniemy się też tymi, którzy wewnętrznie pogubią się i będą nie wiedzieli, gdzie pójść, nie wiedzieli, co czynić, co jest dobre, co złe. Staniemy się wtedy w takim brzydkim świecie niewolnikami ideologii, jakichś idei, które ktoś wymyślił specjalnie po to, żeby zaprogramować całe społeczeństwa i potem, żeby te społeczeństwa manipulować ich uczuciami, żeby nie tyle szukali ludzie w tych społeczeństwach tego, co prawdziwe, piękne i dobre, ale tego, co wywołuje no właśnie jakieś zapotrzebowanie. W tych uczuciach pojawiają się jakieś potrzeby, niekoniecznie dobre, niekoniecznie prawdziwe, niekoniecznie piękne. Czasem te potrzeby mogą być po prostu wygenerowane po to, żeby uzyskać jak największy zysk, przy okazji niszcząc konkurencję, niszcząc też kręgosłup moralny. W 1929 roku zauważono, że kryzys gospodarczy w dużej mierze był spowodowany tym, że ludzie mieli kręgosłup moralny, że potrafili wybierać to, co rzeczywiście dla nich jest dobre, piękne, pożyteczne, naprawdę potrzebne. Natomiast po tym kryzysie zaczęto zastanawiać się, jak osłabić ten kręgosłup moralny, jak uczynić człowieka przekonanym o tym, że jeżeli czegoś nie będzie posiadał, to nie będzie szczęśliwy. Jeżeli nie będzie na przykład tak postępował, to nie będzie normalny, nie będzie prawdziwym mężczyzną. I w związku z tym zachęcano, szczególnie po rewolucji seksualnej, po 1968 roku, żeby kupować środki antykoncepcyjne, potem żeby je używać. Jeżeli się używa środków antykoncepcyjnych, to po co? Po to, żeby współżyć, często poza małżeństwem. A mimo wszystko, kiedy rodzą się dzieci niechciane, no to zanim się urodzą, to trzeba je unieważnić, powiedzieć, że to nie są dzieci, można je usunąć, tak jak się usuwa różnego rodzaju błędy, wygumkować, jakby powiedzieć w świadomości, nie, to nie jest człowiek. No i w związku z tym później za tym idą też zranienia, różne tak zwane syndromy. Człowiek po syndromie poaborcyjnym jest niespokojny, jest pełen złości, najpierw siebie nienawidzi, nie akceptuje, a potem też i innych. Jakby kocha taką samą miłością, czyli brakiem miłości do siebie, kocha, czy właśnie takim zranionym sercem w zasadzie trudno jest pokochać drugiego człowieka. W drugim człowieku raczej widać zagrożenie, gdzie trzeba krzyczeć, trzeba wulgarnych słów używać, żeby to wykrzyczeć, ten cały swój ból, swoją nienawiść, złość. Dlatego dzisiaj Pan Jezus chce, żebyśmy powrócili do naszej pierwotnej radości dziecięctwa, żebyśmy byli jak dzieci Boże. Jak nie staniemy się jak dzieci Boże, to nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Dlatego też potrzeba nam rzeczywiście w sakramencie pokuty i pojednania i też w różnych formach takiego leczenia naszej duszy, na przykład przez jakąś modlitwę, na przykład stałą modlitwę różańcową, albo przez na przykład różnego rodzaju zaangażowania w wolontariacie, żeby odwrócić uwagę od siebie, a pomagać tym, którzy są w potrzebie, żeby w ten sposób leczyć zranioną duszę, aby przychodzić z pomocą również sobie.
I wtedy ta dusza, choć wcześniej zraniona, może stać się duszą wrażliwą na potrzeby drugiego. Pan Bóg może przemienić taką poranioną duszę na duszę bardzo wrażliwą i bardzo kochającą. Dla Boga jest to wszystko możliwe. Dla ludzi nie jest możliwe, żeby osiągnęli niebo i byli zbawieni, ale u Boga wszystko jest możliwe. Dlatego, moi drodzy, chciejmy iść drogą, którą wskazuje Chrystus, drogą, która jest drogą dzieciństwa Bożego, tak jak wskazywała święta Tereska od Dzieciątka Jezus, tak jak często pokazywane są aniołowie, stróżowie, którzy stoją i jakby podprowadzają małe dzieci, chroniąc od różnych niebezpieczeństw. I święty Franciszek, którego jutro będziemy wspominać, święty Franciszek z Asyżu też pokazał właśnie taką radość dziecka Bożego, że Bóg mój wszystko moje, że Bóg jest niekochany i trzeba o tej miłości Boga szczególnie powtarzać, mówić innym, żeby Go przyjęli, bo czasem Pan Jezus jest jak ten żebrak, który żebrze naszej miłości. Moi drodzy, chciejmy patrzeć na świętych. Święci dają nam pewien rodzaj światła w naszym życiu, pokazują kierunek. We wtorek będziemy wspominać świętą Faustynę Kowalską. Niech ci wielcy święci pokazują nam szczególny kierunek uzyskania właśnie tego szczęścia, które pochodzi od Boga. Żebyśmy też odkrywali swoje powołanie. Powołanie bycia we wspólnocie Kościoła, bycia takim sercem Kościoła, tak jak odkryła to święta Tereska od Dzieciątka Jezus. Właśnie chciała być tym sercem Kościoła, miłością Kościoła, bo bez miłości nie ma mocy Kościół. To tak jakby nie miał duszy, jakby był martwy. Serce, kiedy nie bije, to cały człowiek jest martwy. Prośmy o to, abyśmy też byli takim sercem, zjednoczeni przy sercu Pana Jezusa razem z sercem Maryi, sercem świętego Józefa. Przyjmijcie, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.